Mateusz Kaniowski, Wiewiór.
Siema, cześć.
O kurde, aż mikrofon spadł. I niedługo będzie walczył też stary Wiewiór.
Owszem, będzie.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o tych dwóch pojedynkach, no bo nie ukrywajmy, jest to duże zaskoczenie i kolejne wyzwania, ale najpierw pogadamy o tym, komu się należy, czyli Josef Bratan. Duży konflikt między wami tak nabrzmiewa, nabrzmiewa, ale Josef mówi, że już nie jesteś taki odważny jak przez telefon.
Nie, no jak, nie byłem odważny na konferencji?
No mówi, że nie.
<laughs> No to nie wiem, no.
Mówi, że już byłeś, ale już podczas konferencji już tak spokojniej dużo.
No nie, nie, no byłem tak samo jak przez telefon, tak. No może nie powtarzałem tych samych punchy, bo, bo to bez sensu, tak? Co, co było na face to face, bez sensu już to samo powtarzać na tym, na konferencji, ale yy, uważam, że tak samo, no, jak na konferencji byłem odważny i, i sobie wymyślam.
Wiesz co, dużo osób z Freak Fightów boi się Josefa ze względu drażnić poza kamerą, no bo wiadomo, on jest mocno agresywny, a ty się nie boisz w ogóle. Dlaczego?
Mm, nie, no nie boję się, nie boję się go. <laughs> Nie boję się e, oczywiście, ale no nie wiem, no też e, jakby, no co, po, e, była spina między nami jakaś na tej konferencji i w ogóle. E, po, poza kamerami to specjalnie jakoś za dużo nie rozmawialiśmy, ale no nie, nie odczuwam na pewno strachu w stosunku do niego, ale on jest taki napięty.
Powiedzieliś, dużo nie rozmawialiśmy, a rozmawialiście w ogóle poza kamerami?
No wymieniliśmy e, kilka słów, ale to kilka.
Ale to jakich słów?
No nie wiem, no te, e, na przykład teraz przed, konfer- prze, przed wejściem na konferencję on coś tam mówił, żebym nie obrażał jego rodziny. Nie wiem, coś, coś, coś mówi, że jak y, na, na, na ten, na bliskich wjadę, to, to mnie rozwali w ogóle, gdzie ja bym nigdy nie miał takiego zamiaru, więc nie wiem, skąd mu się to wzięło.
No, że teraz rodzice są w cenie i walczą w świecie freak fightów. Jesteśmy coraz bliżej przejścia do tego tematu, więc spokojnie. Natomiast Wiewiór, czemu walczysz? Bo ja powiem szczerze, byłem sobie na wakacjach, patrzę, karta Wiewiór Josef. Mówię, o, ale walka w M M A sztos. I zobaczyłem w K jeden i bardzo mnie to zdziwiło. Czemu zgodziłeś się na walkę stójkową, gdzie wiadomo, że Josef tak naprawdę tylko stójkowo stoi?
No tak, no, wiesz, w M M A to w sumie ta walka nie miałaby sensu, szczerze powiedziawszy, no bo to wiadomo, żebym wygrał, nie? A w K jeden, no, jest, ma większy sens na pewno, też uważam, że wygram, ale będzie to trudniejsza walka. No ja dostałem taką propozycję po prostu, w, w ogóle nie było mowy o M M A, e, dostałem taką propozycję to na półtora miesiąca przed, e, przed galą jakoś, e, było biorę czy nie biorę, no się tak zastanowiłem, w sumie chciałem jeszcze zawalczyć, się, w sumie się tak zastanowiłem, że on niby dobry, ale do rozjebania, więc biorę.
Ale wiesz, jak człowiek się raz sparzy, no to drugi raz nie łapie za gorącą wodę. A ty raz się sparzyłeś i to bardzo, a teraz drugi raz robisz to samo. A chociażby widzieliśmy, jak Josef bez większych problemów pokonał Kubę Nowaczkiewicza, żeby następnie Kuba wygrał z Robertem Karasiem.
Do trzech razy sztuka, jak to mówią.
Nie no, poczekaj, pierwszą wygrałeś z Ferrari, drugą przegrałeś.
<laughs> No tak, tak, ale że do trzech tych sparzeń. <laughs> <laughs> No nie, no co, co, no myślę, że to, że przegrałem z Alanem, nie oznacza, że mam się całkowicie zamykać na walki w K jeden. Na pewno M M A jest y, tym, w, y, w, w czym naj, najwięcej chcę walczyć i y, myślę, że y, no, na tym powinienem się skupiać, ale y, jeśli jest jakaś możliwość dodatkowej walki w K jeden, no to co, no to ją po prostu wziąłem.
Okej, nie obawiasz się tej jego eksplozywności, no bo jednak trzeba mu oddać to, że jest taki bardzo zrywny.
No jest, jest, ale nie, nie obawiam się, no. Myślę, że, że, że mam przewagę umiejętności i że, że go pokonam.
Dobra, moi drodzy, stary wiewiór na pierwszym wywiadzie, który zrobiłem z Maxem i właśnie ze starym wiewiórem, wyszedł doskonale, ludzie go pokochali, ten wywiad ma ponad czterysta, chyba pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, coś w tym stylu. Potem znowu rozmawiałem z twoim tatą, teraz ma walkę, walczy ze starym Muranem. To jest w ogóle jak z jakiejś bajki to wszystko, co się wydarzyło w życiu twojego taty, bo tak naprawdę to ja tatę Maxa poznałem na afterze, przez to, że byli podobni, zaczęliśmy gadać, okazało się, że jest super, powiedziałem, że mogę z nim zrobić wywiad, bo bardzo fajnie gada i nagle dochodzi do co-main eventu gali freak fightowej. Jak się czujesz z tym, że twój tata ma wejść do klatki i to z taką postacią?
No, na pewno e, jest to ciekawe, jest to też e, śmieszne trochę.
Jest.
<laughs> No i co, no myślę, że fajnie w sumie, nie?
No na pewno fajnie, natomiast czy ty, no bo każdy jak walczy ktoś ci bliski, no to trochę się obawia, a ty wystawiasz swojego ojca naprzeciwko, no, osoby, która już walczyła wiele razy, miała swoje historie spod żabki i tak dalej.
No dobra, ale co mu się może stać? Morda nie szklanka, nie stłuczę się. <laughs> Najwyżej w dostanie i tyle, nie? <laughs>
A sądzisz, że może tak to się właśnie skończy, jak teraz powiedziałeś?
No jest na to szansa, nie? Ja tam wierzę w tatę, ale no nie, nie ma łatwego chleba do zgryzienia, że tak powiem, bo jednak Muran e, trenował dużo wcześniej, tak ma przewagę wagi i tak dalej. Tato nie trenował wcześniej, więc jest to na pewno ciężka walka dla niego. Pierwsza ciężka walka na przetarcie, ale myślę, że może e, ten, to charakterem wygrać.
Jak robiłeś z tatą cokolwiek, to jak mu szło?
Wiesz co, ja z nim jeszcze nie trenowałem.
Ani razu?
Nie, bo tak, bo ten, bo nie ma, nie miałem czasu, bo teraz miałem przygotowania do swojej walki, tak? I tyle co, że się, mi się mijali na sali, dopiero będę trenować z nim, e, jak ten, zawalczę.
Mhm. Dzisiaj widziałem na Instastory twojego taty bodajże, a właściwie to widziałem na Freak Fight Polska, że twój tata i stary Muran mają zmienioną formułę tylko na stójkę?
E, tak, tak, no teraz tak się pojawiło, no, no Muran nie dość, że ten, że, że dostaje przeciwnika, który e, nie trenował wcześniej, który e, jest dużo lżejszy, no to jeszcze wymyśla ten, e, z, formułę sobie.
A dlaczego?
No nie wiem, może się obsrał parteru. <laughs>
Okej, natomiast bardzo miałem duży uśmiech na twarzy, jak zobaczyłem, że stary Muran wykorzystuje twojego tatę do przyjścia po ciebie. I zaskoczyło mnie to dosyć mocno, bo Muran nagle wstawił to, że idzie po dwa pasy twoje.
No to wiesz, to, to jest śmieszne, nie? Myślę, że nie, nie traktowałbym tego poważnie, nie?
Znaczy, jak znam pana Jacka, to pan Jacek zawsze jest poważny.
No ja myślę, że on nigdy nie jest poważny, w sensie myślę, że nikt go nie bierze poważnie, nie? Nikt go nie bierze na serio tego, co on mówi, więc no co, z tymi pasami to mu się konkretnie odkleiło, ale nie, nie, nie tylko z tym, nie?
No dobra, ale zakładając negatywny dla ciebie scenariusz, twój tata nokautuje, przepraszam, stary Muran nokautuje twojego tatę i stary Muran mówi, że on idzie teraz po młodego wiewióra. Czy ty byś się zgadzał na to?
Znaczy wiesz, no e, ja bym się mógł zgodzić, ale Fame przecież pewnie nie przyjmie Murana.
Ja tylko pytam czysto hipotetycznie, no bo mnie samo właśnie wyzwanie ciebie przez pana Jacka mocno zaskoczyło.
Nie, no to tak, to czemu nie? No, <laughs> ale to ten, ale no mówię, no nie sądzę, żeby Fame się na to zgodził, nie?
Bardzo to jest w ogóle ciekawa i, i dziwna, kręta droga tego wszystkiego, co tu się wydarzyło. Stary wiewiór będzie walczył po jednym fajnym wywiadzie. <laughs>
<laughs> No widzisz, jakie to życie przewrotne. <laughs>
I bardzo dobrze. No jestem tylko ciekawy właśnie, bo miałem nadzieję, że ty mi powiadasz, jak idzie twojemu tacie, no a ty nic nie wiesz. Chyba że słyszałeś coś.
Znaczy, dobrze mu dosyć idzie, w sensie yy, łapie szybko i w ogóle, więc jest...
Mhm. No ale zaczynać sporty walki w wieku czterdziestu dziewięciu lat, tak?
Znaczy wiesz, no...
czterdziestu ośmiu, dziewięciu, coś w tym stylu?
Nie, nie, yy, pięćdziesiąt jeden.
W wieku pięćdziesięciu jeden lat?
No to wiesz, no, no co z tego, no, znaczy, no późno, ale co, no...
Natomiast ja sądzę...
Myślę, że to nie, myślę, że nie robi to różnicy poza e, wytrzymałością organizmu na przeciążenia, na różne kontuz- kontuzjogenność i tak dalej, jak, jeśli się zaczyna w wieku na przykład pięćdziesięciu jeden, a na przykład trzydziestu jeden.
No dobra, natomiast myślę, tak szczerze, że walka... O nie, no walka też będzie, bo będzie ciekawie, bo nikt nie wie, co potrafi twój e, tata i nikt nigdy nie wie, co się stanie w walce starego Murana, ale ja sądzę, że konferencja czy face to face, gdzie stary Muran będzie rozmawiał z twoim tatą, właściwie to twój tata będzie prowadził monolog, a on robi to w bardzo fajny sposób, czy prowadził dialog to właściwie, to to może on.
No, miejmy nadzieję, myślę, że tak.
I co? I potem jakby twój tata przyszedł do fejmu, to walka dwa na dwa.
<laughs> Ale z kim?
Wybieraj.
<laughs> Ciężki wybór. <laughs> Nie, no, nie, nie ma z kim dwa na dwa zrobić.
Coś się wymyśli. Wiewiórze. Bardzo ci dziękuję. Wszystkiego dobrego i powodzenia w walce z Josefem.
Dzięki.
Wygrasz w pierwszej rundzie?
Nie, w pierwszy raczej nie, ale wygram.
Szczery chłopak. Pozdro.